Także tutaj mamy sprzęt do obsypywania i zobaczymy, jak sobie da radę.
Tam, gdzie społem miało jatkę, dziś jest burger salon. W Białym Domu Żyd i komuch dziś na giełdzie grają. Znowu zaszczyt być bogatym synem polityka. Spółka w zoo, osioł w banku, taka Ameryka.
Kiszoneczki mamy już przykryte folią. Trzeba jeszcze oborać. Chyba że ktoś ma zapas przekaźników. O, tutaj to nieźle idzie. Chyba że ktoś ma duży zapas przekaźników, to nie trzeba oborywać. Ale wiadomo, maszyna też się zużywa. Szybciej wtedy. A na takim miękkim to zawsze będzie miał lżej. O! Oj tak. Także oboramy. Za chwilę obsypnik e, nasypie nam. Będziemy sypać trzypakiem. Trzypak jest najlepszy do takiej roboty. Dobry. O, aż zaczął się. A to nie w tą stronę wali. Ty dałbyś radę szybciej łopatą, czy to szybciej idzie?
No to nie?
<laughs> O kurwa, patrz co się dzieje! O! A to za bardzo chyba, ty, do góry. Wszystko zgodnie z instrukcją idzie.
Za duża moc, kurwa.
<laughs> Jo. Ale to wali, ty. Jak to dobrze sypie? Lub, nie?
Iwan stoi na stadionie, bombę ma na sprzedaż, a pod Sejmem kosynierzy i świnia w konserwach. Święcą działa, znika gwiazda z dawnego pomnika. Baby rodzą leżąc krzyżem, taka Ameryka. Taka Ameryka, plastikowa kicha, zaszkodzić nam może, chroń nas dobry Boże. Mafia kradnie samochody, szmugiel jak cholera, a w gazetach co dzień nowa legalna afera. Policjantów za kratami na noc się zamyka, złodziej też ma swoje prawa, taka Ameryka. Klecha z flaszki się uśmiecha, chwali Mercedesa, Hamlet robi za kelnera, prasa straszy mieszczan. Męskie piersi zakazane, za to na ulicach łysi leją kolorowych, taka Ameryka.